Wszystkie pielęgniarki, tak to się utarło, powinny pracować za darmo. Ciężka praca, głodowa płaca. Znów trzeba toczyć boje, by dostać swoje. Pielęgniarska ciężka praca szpitalom się nie opłaca. Takie hasła pojawiły się na transparentach pielęgniarek i położnych, które w miniony wtorek pikietowały przed budynkiem tarnobrzeskiego szpitala. 12 maja obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek i Położnych. Pielęgniarki i położne z Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu tego dnia jednak nie świętowały. Spędziły go na pikiecie, ubrane w czarne koszulki, informujące o żałobie, upominały się o wyższe płace i godne warunki pracy.
Jest, można powiedzieć, w pewnym stopniu jakaś rodzaj żałoby, widać nasze stroje. Powinno być uroczyście, powinniśmy się cieszyć, że taki wykonujemy piękny zawód. Cieszymy się, a jednocześnie smucimy, ponieważ jest niedoceniany w tym kraju. Mamy niegodziwe zarobki, młode koleżanki nie podejmują pracy w tym zawodzie. Właśnie między innymi dlatego, że pensje są tak niskie i wolą wyjechać za granicę i tam zajmować się chorymi obcokrajowcami, aniżeli polskimi obywatelami.
W tarnobrzeskim szpitalu pracuje blisko 400 pielęgniarek. Żądają one głównie wywiązania się dyrektora lecznicy z porozumienia płacowego, które zostało podpisane we wrześniu ubiegłego roku. Gwarantowało ono przedstawicielkom tego zawodu, jak i pozostałym pracownikom średniego i pomocniczego personelu medycznego i niemedycznego wypłatę drugiej transzy podwyżek. Niestety dyrektor szpitala ponad miesiąc temu porozumienie to wypowiedział. Powodem, jak mówi, była zła kondycja finansowa placówki.
Zobowiązał się pan, że dostaniemy podwyżkę.
Natomiast zgoda.
A za błędy trzeba płacić niestety.
Trzeba. Trzeba. Słusznie macie do mnie pretensje, że nie dotrzymałem porozumienia płacowego, które w takim trudzie, z takim napięciu w zeszłym roku wypracowaliśmy. Natomiast moje panie, problem, bolesna to cena, ale przyjmuję ją, przyjmuję ją. Natomiast, moje panie, odpowiadam za funkcjonowanie szpitala także za was jako pracowników. I stałem przed dramatycznym dylematem.
To nie jest tak, że ja czy pan dyrektor Stasiak błądzimy gdzieś tam w obłokach i nie wiemy, ile panie zarabiają. Wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę. My robiliśmy różne symulacje, łącznie z tym, jak i co zrobić, żeby ta umowa była dotrzymana, żeby szpital się zbilansował. Są w tej chwili dwie możliwości. Albo fundusz zwiększy wycenę procedury, co od nas, wierzcie mi, nie zależy i raczej to A druga sprawa to jest albo zwolnimy pewną grupę ludzi. Myśmy nawet obliczyli, ile by trzeba zwolnić ludzi. Jest to kilkadziesiąt osób.
Szpital obecnie ponosi większe koszty działalności niż wynoszą przychody. Takie argumenty do przedstawicielek pielęgniarek i położnych jednak nie przemawiają. Tym bardziej, że niejednokrotnie za miesiąc pracy dostają tyle, ile lekarz za jeden świąteczny dyżur.
A ja cały miesiąc muszę pracować, żebym miała tyle, co lekarz za jeden dyżur. Przepraszam bardzo. Pracując na 8 godzin. Bez
Dodatkami świątecznymi i ze stażowym.
My, proszę pana, mamy też swoje przedsiębiorstwo pod nazwą Dom. Też mamy rachunki, też mamy gaz, prąd, też kupujemy leki. Tak samo mamy komorników, bo koleżanki pan doskonale wie, że też mają w szpitalu komorników na poborach. Poza tym, panie dyrektorze, no nie ukrywajmy, pan wie o tym, że pielęgniarki położne często biorą pożyczki z kasy zapomogowo-pożyczkowej po to, żeby ratować swoje gospodarstwa. Więc niestety każdy z nas ma swoje problemy. Czy my idziemy do pana i mówimy, że nam odcięli gaz, prąd, mówimy panu to? Czy do pana idziemy po to, żeby nam pan kupił lekarstwa? Musimy sobie same z jednej pensji radzić. Więc pan ma swoje problemy, mamy swoje problemy. Pan musi nad nimi czuwać i takie rozegrać, żeby było dobrze.
To, że Państwo postrzegacie różne problemy i uważacie za nieprawidłowe, ja zawsze mówiłem, jeżeli widzimy problem, rozmawiajmy, próbujmy go w sposób możliwie najmniej bolesny dla osób rozwiązywać.
Ale ile już było tych rozmów? Były rozmowy długie lata. We wrześniu się, zdaje się, rozmowy skończyły, prawda? Podjęliśmy jakieś wspólne decyzje. A teraz pan nie dotrzymuje obietnic po prostu, no.
Pielęgniarki upominają się o godne zarobki, chcą również, by ich zawód był wreszcie doceniany w systemie.
Podpisując kontrakty z Narodowym Funduszem, dalej nasza praca jest niewyczeniana. Chodzi nam również o to, aby były ustalone minimalne normy zatrudnienia. Pracujemy ponad siły w bardzo małej obsadzie. Przez to często zdarzają się takie wpadki, gdzie nie powinny się zdarzać, ponieważ jesteśmy przemęczone pracą. Z jednej pracy pędzimy do drugiej pracy, biurokracja nas przerasta. No i z tego przemęczenia niestety coraz częściej będą się zdarzały takie niezamierzone wypadki. Jesteśmy też tylko ludźmi.
Protest tarnobrzeskich pielęgniarek i położnych był jednym z wielu, jakie odbyły się 12 maja, a więc w dniu ich święta.